Jeszcze bez zwycięstwa, ale po dwóch wysokich porażkach w końcu z punktem. W sobotę w trzeciej kolejce trzeciej ligi Stilon Gorzów bezbramkowo zremisował z MKS-em Kluczbork. Trener niebiesko-białych nie ukrywał po tym spotkaniu, że priorytetem dla niego była gra w obronie.
Wiadomo, że w takiej sytuacji jak my byliśmy, jakbyśmy dzisiaj strzelili bramkę i zdobyli 3 punkty, byśmy się bardziej cieszyli, ale małą łyżką, małą łyżką widzę progres, widzę zespół, który wierzy w to, co robimy i to jest najistotniejsze.
Bramek w tym meczu nie było, ale było za to mnóstwo żółtych kartek, łącznie 13. Ostatnie 10 minut MKS grał w dziesiątkę po czerwonej kartce za dwie żółte dla jednego z jego piłkarzy. A już w doliczonym czasie gry z boiska za kartki musiał zejść także trener tej drużyny.
Dolicza minutę za moje dwie żółte kartki, czyli Stilon w 11 ma jeszcze szansę o minutę dłużej. No i to są później konsekwencje, jakbym się czuł, jak za moje kartki byśmy dostali bramę.
MKS mógł w 10. minucie strzelić gola, ale zmarnował rzut karny. Na wysokości zadania stanął bowiem bramkarz Stilonu Szymon Czajor. Sam mecz był dość wyrównany, choć w drugiej połowie to Stilon miał przewagę.
Chcieliśmy zagrać ten mecz na zero i to był taki nasz priorytet.
Następny mecz Stilon zagra w środę u siebie z Karkonoszami Jelenia Góra. To beniaminek, ale mocny, co udowodnił w meczu u siebie z Lechią Zielona Góra, z którą wygrał 3-1. W środę Lechia podejmie natomiast Rekord Bielsko-Biała.